Inwestorzy próbujący przewidzieć korektę na rynku stracili w sumie znacznie więcej pieniędzy niż ci, którzy się jej nie spodziewali. Peter Lynch. Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając. W Dzień dobry państwu. Jest środa 21 września. Giełdowa sesja dobiegła końca, więc zapraszam tradycyjnie na podsumowanie. Dziś chyba większość z nas zachowała inwestycyjną wstrzemięźliwość przed Fedem, bo obroty nie przekroczyły dzisiaj na GPW 700 milionów złotych, a z tej kwoty 20% zostało zrobione tylko na dwóch spółkach: na Orlenie i PKO BP. Więc to pokazuje, że dzisiaj rynek był relatywnie płytki. WIG 20 zyskał 0,8% i zakończył dzień na poziomie 1509 punktów. MWIG 40 stracił 0,4%. Sesyjne minimum tego indeksu to 3710 punktów, i jest to nowe minimum minimum trwającej Bessy. s SWIG 80, a więc wskaźnik maluchów, zyskał symboliczne 200%, a wypadkową zmianą tych głównych indeksów była półprocentowa zwyżka szerokiego WIGu. Dziś 40% spółek zakończyło dzień na plusie, a 46% na minusie, więc można powiedzieć, że siły między bykami i niedźwiedziami były dość wyrównane. Najsilniejszy blue chip KGHM plus 3,75%, a najsłabszy blue chip Santander minus 2,3%. Tutaj dodam, że cały dół tabeli WIGU20 tworzyły właśnie banki. Wśród indeksów branżowych najsilniejszy WIK górnictwo plus 3,3. Tutaj liderem, oczywiście KGHM, z kolei najsłabszy był wik Ukraina, który stracił 3,6%. To było prawdopodobnie po kłosie porannego orędzia Władimira Putina, który ogłosił częściową mobilizację wojskową. Ma ona objąć 300 tysięcy rosyjskich rezerwistów. Jest to odpowiedź na udaną kontrofensywę Ukrainy między innymi pod Charkowem. Niestety dla inwestorów, dla rynków i dla całego świata oznacza to perspektywę dalszej eskalacji konfliktu i napięć geopolitycznych na arenie międzynarodowej. Co do pozytywnych wyróżnień wśród spółek, tytuł gwiazdy wędruje dzisiaj ode mnie do Lubawy w porywach kurs akcji tej spółki RUS o 16,8% ostatecznie zakończyło się na plus 9,3% przy imponującym obrocie 11,5 miliona. Widać dzisiaj było mocną spekułę. Być może właśnie wykorzystano orędzie Putina jako argument wspierający potrzebę branży yy, militarnej. Yy, w sensie to, że potrzebujemy jej produktów i będziemy ich potrzebować, bo właśnie Lubawa działa w tym obszarze. Co ciekawe, jutro spółka pokaże wyniki. Dziś zwyżki kontynuował także Serinus plus 10,5. Mile zaskoczył Mercator, który wprawdzie szoruje pod nie, ale dzisiaj zyskał 10,8% i wrócił. Powyżej poziomu 50 zł. Negatywne wyróżnienia wśród spółek. Najwięcej stracił Coal Energy, minus 20,1%. Ale tutaj już się ostatnio przyzwyczailiśmy, że raz jest mocny plus, a raz jest mocny minus. Spółką bardzo wyraźnie buja. Ponad 6% traciły dzisiaj także Astarta i Grupa Pracuj. W przypadku tej drugiej padło historyczne minimum notowań 38,6%. Złotego. Mały parkiet miał dzisiaj swój ewidentny hit. Mam na myśli Intelligent Gaming Solution. To jest spółka, która się teraz przebranżawia w kierunku obronności i strzelectwa. A w jej akcjonariacie z 5% udziałem od czerwca jest znany piłkarz Jakub Błaszczykowski. Dziś kurs akcji IGS-u wzrósł o 41,5% przy obrocie aż 1,3 miliona. To był największy obrót na małym parkiecie, Naprawdę imponująca liczba, jak na ten rynek. I cóż, dzisiaj była informacja o podpisaniu umowy o zachowaniu poufności z firmą Glomex Military Supplies, która jest dostawcą technologii bezpieczeństwa. I to prawdopodobnie ta informacja była pretekstem do tak mocnych ruchów. Na rocznym maksimum dzisiaj cztery podmioty: CI Games, Eurotel, IBSM i Signity, a na rocznych minimach aż 17. W tym m.in. grupa pracuj Dadello, Piur, Biologic i Getin Noble. Pod względem tej statystyki 17 do 4 dla niedźwiedzi, a więc tutaj już wyraźna przewaga. Po więcej podobnych danych zapraszam jeszcze dziś na finsight.pl i raport dnia. Jak wyglądaliśmy dzisiaj na tle zagranicy? Byliśmy gdzieś w środku stawki. Zmienność na większości rynków nie przekraczała 1%, co tłumaczy tę um, fazę wyczekiwania na wieczorny Fed. Dla porównania DAX rósł po południu o 0,5%, karą o 0,6%, a węgierski BUX stracił 1%. Na Wall Street zaczęła się sesja od spokojnych zwyżek. W tym momencie jest za 25 szósta, S&P rośnie o 0,5%, a Nasdaq o 0,6%. 4. Najważniejsze dane makro dnia. Dziś w centrum uwagi będzie decyzja Fedu, o której już tutaj kilka razy wzmiankowałem. Oczywiście jest to decyzja dotycząca 100%, to wszystko jeszcze o godzinie 20, potem projekcje makroekonomiczne i konferencja prasowa. Rynek jest przekonany, że będzie dzisiaj plus 75 punktów bazowych, ale nie jest pewny co do tego, gdzie Fed się zatrzyma. Czy to będzie 4,25, 4,5, czy może nawet 5% bo i taka wielkość stóp procentowych na koniec całego cyklu pojawia się w niektórych komentarzach analitycznych, co tylko pokazuje, że jest sporo znaków zapytania. W ciągu dnia mocne dane z polskiej gospodarki. Sprzedaż detaliczna za sierpień plus 21,5% przy prognozie 20%. Sprzedaż wyraźnie wzrosła, co pokazuje, że mimo najwyższej o 25% inflacji cały czas ciągle ochoczo kupujemy. Produkcja budowlano-montażowa w naszym kraju też wypadła dobrze, plus 6,1% przy prognozie 4,3%, a więc no, mamy mocne dane z gospodarki. Co jeszcze daje większą zagłostkę Radzie Polityki Pieniężnej co do tego, jak postępować dalej ze stopami procentowymi. Po południu mieliśmy jeszcze dane z USA, sprzedaż domów na rynku wtórnym w sierpniu 4,8 miliona przy prognozie 4,71, a więc pozytywna informacja z amerykańskiej gospodarki. Na rynku walutowym dzisiaj mieliśmy taki miks nastawiony bojowo Putin, plus oczekiwanie na podwyżkę stóp przez Fed, powodowały przepływ kapitału w kierunku dolara w efekcie euro usd spadało w porywach nawet do 0,9885, czyli było o włos od pogłębienia dołka trendu. Mocny dolar nie sprzyjał dzisiaj złotemu. Amerykańska waluta w relacji do PLN drożała nawet do 4,83 euro do 4,78, a frank szwajcarski przebił 5 zł jest w tym momencie najdroższy od stycznia 2015 roku, a więc od momentu tej gwałtownej zwyżki spowodowanej Wówczas uwolnieniem kursu franka przez szwajcarski bank centralny. Fund brytyjski też dzisiaj zyskiwał, rósł w porywach do 5,47. Na rynku surowców ropa WTI Rano zaraz po orędziu prezydenta Rosji podeszła do 86,5, ale później stopniowo kurs osuwał się. I by po południu dotrzeć do 84 dolarów. Dane z USA, które pokazały mniejszą niż oczekiwany, mniejszy niż oczekiwano wzrost zapasów o 1,11 miliona baryłek przy prognozie 2,3, nie uruchomił specjalnie popytu. W tym momencie ropa już jest po 83,1 nawet dolara, a więc cały czas tutaj utrzymuje się presja podażowa. Złoto dzisiaj podobnie zachowywało się jak ropa w tym sensie, że po orędziu najpierw w górę, a po południu. Zejście na niższe poziomy, i w tym momencie jest przy 1667 dolarów za uncję, cały czas blisko dołka trendu. Na rynku kryptowalutowym trwa stabilizacja po tej ostatniej weekendowej przecenie i realizacji zysków po udanym przejściu Ethereum na proof of stake. W tym momencie Bitcoin kwotowany jest nieco powyżej 19 000. Dolarów. I tutaj może mała ciekawostka: Michael Saylor, szef informatycznej spółki MicroStrategy, przyznał wczoraj, że od sierpnia, od 2 sierpnia do 19 września, kupił 301 bitcoinów po średniej cenie 19 851 dolarów za sztukę, czyli wydał na tę inwestycję 6 milionów dolarów. No i w tym momencie firma posiada już 130 tysięcy bitcoinów. No, Michael Saylor znany jest z tego, że bardzo te bitcoiny lubi i za pieniądze swojej firmy. Lubi je kupować. No to jest taki długoterminowy zakład. Zobaczymy jak na tym wyjdzie. Ethereum po południu oscylowało przy 1350 dolarach. Kapitalizacja całego rynku wzrosła w ciągu doby z 920 do 933 miliardy. Hitem ostatnich 24 godzin XRP, które zyskało 6,4% i jest kwotowane powyżej 40 centów za token. Najsłabszym projektem w ciągu doby był Algorand, który stracił 7%. W czwartek wyniki pokażą m.in. wspomniana już Lubawa, a także Moj, Polwax, Shopper i Vivid Games. Co do odczytów makro, w nocy poznamy decyzję Banku Japonii w sprawie stóp procentowych, w ciągu dnia o stopach będą też decydować banki w Anglii i Turcji, a po południu poznamy dane z USA, bilans handlowy i wnioski o zasiłek dla bezrobotnych. I to by było na tyle. Dziękuję za dziś i do usłyszenia.